Rewolucja zdrowego rozsądku również w Polsce. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Sprawdziłem na wszelki wypadek, nie mamy w katalogu wniosków formalnych wniosku o rewolucję zdrowego rozsądku. W związku z powyższym, nie, bo nie było wniosku formalnego w sprawie rewolucji zdrowego rozsądku. A to wniosek formalny, to bardzo proszę się zapisać i chętnie uwzględnię. I pan poseł Adrian Zandberg razem analogowo już bez kamer.
A teraz wchodzi poseł Rutnicki, o którym wam mówiłem podczas pierwszej części.
15 października jest 800 zł, a pan prezydent Rafał Trzaskowski właśnie wszedł z inicjatywą dotyczącą tego, że ten, kto płaci podatki w Polsce, ma prawo do tego świadczenia.
Zaczyna tańczyć, patrzcie. Już, lewo, prawo.
Wy w tej kwestii nie zrobiliście nic. Ale szanowni państwo, zwracam się z wnioskiem formalnym do posłów PiSu. Pan premier Donald Tusk, pamiętacie, 1 czerwca mówimy sprawdzam, z 500 do 800. Co wtedy zrobiliście? Głosowaliście przeciw. Taka jest prawda, szanowni państwo.
O.
Dopiero rząd 15 października.
Teraz poprawia. Koniec obrzędów wstępnych, lecę dalej.
Pierwszego porządku dziennego.
Jest. I do Arkadii.
Tak jest.
Zawsze pierwszy dzień posiedzenia zaczyna się właśnie od tych obrzędów wstępnych.